Znów mam pecha. Dlaczego taka mała piłka potrafiła zbić taką dużą szybę? Czy to oznacza, że wykonała pracę? Zatem, czy posiadała energię? Ciekawe, czy wszystkie poruszające się ciała mogą wykonywać pewną pracę. Czy oznacza to, że posiadają jakąś energię? Wszystkie ciała będące w ruchu posiadają energię zwaną energią kinetyczną. Wszystkie ciała będące w ruchu są w stanie wykonać pracę, posiadają więc energię. Na przykład rzucona piłka uderza w szybę i ją rozbija, to znaczy wykonuje pracę. Podobnie poruszający się samochód ciągnąc przyczepę wykonuje na niej pracę. Jak możemy zmienić energię kinetyczną ciał? Gdy wprawiamy ciało w ruch, na przykład popychamy deskorolkę, wykonujemy na nim pracę. Praca ta zwiększa energię kinetyczną ciała. Gdy ciało zatrzymuje się, na przykład deskorolka uderza w pudełko, wykonuje pracę, zmniejszając swoją energię kinetyczną. Czy większą energię kinetyczną będzie miało ciało o większej czy mniejszej masie? Większej czy mniejszej wartości prędkości? Czy też energia kinetyczna zależy od innych wielkości fizycznych? Zastanówmy się wspólnie, od czego może zależeć energia kinetyczna. Sprawdźmy, jak energia kinetyczna zależy od masy ciała. Deskorolka zatrzymała się po przesunięciu pudełka. Przesunęła je działając pewną siłą, czyli wykonała pracę. Energia kinetyczna deskorolki została zamieniona na pracę. Teraz, kiedy ustawię na deskorolce obciążnik, poruszać się będzie ciało o dwa razy większej masie niż za pierwszym razem. Co się stanie, gdy deskorolka będzie miała na sobie dodatkową masę równą swojej? Widzimy, że deskorolka z dodatkową masą wykonała większą pracę, przesuwając pudełko zdecydowanie dalej. Wniosek jest następujący. Energia kinetyczna danego ciała jest proporcjonalna do jego masy. Sprawdźmy teraz, jak energia kinetyczna zależy od prędkości ciała. Czy pamiętasz, jak daleko zostało przesunięte pudełko, gdy zjeżdżała sama deskorolka?
Zobaczmy zatem, jak zachowa się pudełko, gdy deskorolka będzie zjeżdżała z dwa razy wyższej górki. Gdy deskorolka zjeżdżać będzie ze szczytu górki o coraz większej wysokości, będzie miała coraz większą prędkość u jej podnóża. Tym samym przesuwa pudełko dalej, czyli wykonuje większą pracę niż w pierwszym przypadku. Deskorolka poruszająca się z większą prędkością ma większą energię kinetyczną. Nasuwa się następujący wniosek. Ciało posiadające większą prędkość posiada większą energię kinetyczną. Energię kinetyczną jesteśmy w stanie obliczyć za pomocą następującego wzoru. Jednostką energii kinetycznej jest joule. Zapewne zastanawiasz się, dlaczego joule zmienił swój wymiar. Jednostką energii zawsze jest joule i zawsze ma taki sam wymiar. Jest to wymiar Newtona, przedstawiony za pomocą jednostek podstawowych układu S I. Bliższy sens tego zapisu poznasz w trakcie lekcji dotyczących sił i ich właściwości, opisanych w dziale fizyki nazwanym dynamika.